Pani prezes, inauguracja roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Dobrym Mieście, no to z tej okazji muszę zapytać, jaki to będzie rok akademicki, jakie macie założenia, nadzieje, obawy?
Sądzę, że tak jak pozostałe lata, będzie to rok bardzo bogaty, intensywny, bogaty przede wszystkim w różne ciekawe wykłady, wystąpienia, prelekcje. Zwykle zapraszamy gości z poza Dobrego Miasta, co jest oczywiste. Posiłkuję się oczywiście wykładowcami z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego, gdzie pracuję. Tym niemniej też zapraszam nauczycieli akademickich z innych ośrodków akademickich. Na przykład gościła u nas w ubiegłym roku pani profesor z Uniwersytetu w Białymstoku, czy profesor z Katolickiego Uniwersytetu imienia Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, czy też z Krakowa. Osoby są z bardzo różnych ośrodków i w tym roku będzie podobnie. W tym roku jako drugi wykład będziemy mieli bardzo ciekawy wykład profesora Jacka Norkowskiego, który był niegdyś profesorem na Uniwersytecie w Rzymie. Także mimo tego, że jesteśmy bardzo małym ośrodkiem i młodym uniwersytetem, bo przypominam, działamy dopiero trzeci rok, to jest trzecia nasza inauguracja, to rozwijamy się bardzo, bardzo prężnie. I dzieje się u nas naprawdę bardzo wiele dobrych rzeczy. Pomijając jakby ten wymiar intelektualny, to również stawiamy bardzo mocno na rozwój cielesny. Mamy zajęcia rehabilitacyjne, zajęcia gimnastyczne. U nas prowadzone są też lektoraty. No i oczywiście taką nieodłączną częścią naszych działań są wyjazdy krajoznawcze w ramach edukacji muzycznej. 3 dni temu byliśmy w Warszawie w Teatrze Narodowym, Operze Narodowej na pięknym spektaklu Chorus Opera. Zwiedziliśmy też Sejm, zwiedziliśmy Łazienki. A więc staramy się tę naszą działalność prowadzić tak wielowymiarowo, w różnych aspektach, żeby nasi studenci, nasi właśnie seniorzy mogli jak najszerzej skorzystać z tej dostępnej tutaj w naszym mieście oferty, którą ja jako uniwersytet wraz z moimi współpracownikami proponuję naszym seniorom.
No właśnie, to trzeci rok w historii działania Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Dobrym Mieście, ale tutaj udało mi się dowiedzieć, że uniwersytet znacznie się powiększył, jeśli chodzi o liczbę studentów przez te 3 lata. Ilu studentów w tym roku przystąpi do nauki, do studiowania na Uniwersytecie Trzeciego Wieku?
Z tego, co mi wiadomo, mamy obecnie na liście 128 osób, czyli powiększyliśmy się no, przynajmniej dwukrotnie. I widzę, że nas przybywa. Mało osób odchodzi, zaledwie jedna czy dwie ze względów zdrowotnych, czy już rzeczywiście na zaawansowany wiek. Natomiast wciąż jest zainteresowanie naszym uniwersytetem i widzę, że mieszkańcy chętnie garną się do tej naszej uniwersyteckiej wspólnoty, ale nie tylko nasi mieszkańcy. Oczywiście taki uniwersytet jest dedykowany w pierwszym rzędzie mieszkańcom z naszej gminy, ale przecież mamy też studentów z gmin ościennych, którzy do nas przyjeżdżają, z czego ogromnie się cieszę.
Panie wojewodo, no, to jest trzecia inauguracja roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Dobrym Mieście, czyli można powiedzieć, że cały ten uniwersytet rodził się na pana oczach. Jakie pan ma refleksje, jakie pan ma nadzieje wobec tej instytucji?
Uważam, że są niezwykle potrzebne, bo pozwalają osobom, które zakończyły aktywność zawodową, dalej pozostawać aktywnym, mieć możliwość spotykania się z innymi i uczestniczyć w życiu społecznym, uczestniczyć w tym, co jest pożyteczne dla naszego wspólnego dobra.
Panie ministrze, no, inauguracja roku akademickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Dobrym Mieście, aktywizacja seniorów w tych czasach jest szczególnie ważna.
Jako minister cyfryzacji uruchomiłem program Cyfrowe Kluby Seniora. On stał się też częścią programu wyborczego Prawa i Sprawiedliwości. Chcemy, żeby taki cyfrowy klub seniora, gdzie osoby będą mogły skorzystać z różnego rodzaju zajęć, sprzętu komputerowego, znalazły się w każdej gminie czy w każdym związku gmin, który będzie w stanie zaangażować to 10 tysięcy lub więcej seniorów. To jest nasze zobowiązanie. Na bazie tych doświadczeń, które mamy do tej pory, bo kilkaset takich klubów już na terenie całego kraju powstało. To jest bardzo ważne, żeby nie tylko dbać o rozwój kompetencji cyfrowych, ale żeby też dbać o bezpieczeństwo seniorów w sieci, dlatego że wiemy, że te słynne metody na wnuczka, one przeniosły się z tego świata rzeczywistego w coraz większym stopniu do świata wirtualnego.
No, panuje taki stereotyp, że seniorzy średnio radzą sobie z technologią, ale jednak jest chyba coraz bardziej zakłamany, bo seniorzy bardzo chętnie sięgają po tablety, telefony, komputery.
Nasze doświadczenia pokazują, że seniorzy mają bardzo dobre wyniki, jeżeli chodzi właśnie o korzystanie z cyfrowych usług publicznych. E-recepta no to jest usługa, która jakby z założenia jest skierowana w szczególności do osób starszych, bo one więcej wykupują leków i częściej korzystają z tego rozwiązania. Ale też warto wspomnieć o legitymacji emeryta i rencisty, która od stycznia tego roku wydawana jest Domyślnie w formie elektronicznej i co ciekawe, mamy dzisiaj więcej legitymacji emeryta i rencisty w mObywatelu niż legitymacji szkolnych i studenckich i to jest takie pewnie zupełnie sprzeczne z intuicją, ale taka jest rzeczywistość i to pokazuje, że my rzeczywiście wciągamy osoby starsze do tego świata technologii i one sobie w nim radzą bardzo dobrze.
Aktywizacja seniorów w powiecie olsztyńskim jest szczególnie ważna.
Tak, rzeczywiście poprzez Uniwersytet Trzeciego Wieku, ale przez kluby seniora możemy powiedzieć, że ludzie, którzy ze swoim doświadczeniem przychodzą na emeryturę, mogą dalej spełniać się i oddawać młodszemu pokoleniu, ale też swoim rówieśnikom doświadczenie, które zdobyli przez wiele lat w pracy zawodowej. Uniwersytety Trzeciego Wieku są taką wartością dodaną i uważam, że na terenie powiatu mam ich 4. W związku z tym to jest duża już liczba. Domy seniora są, jest ich więcej, ale aktywizacja seniorów jest jak gdyby jak najbardziej zasadna, bo to są ludzie, którzy... Co to znaczy dzisiaj senior? Senior to jest stan umysłu i czy na tyle kości pozwalają, żeby się ruszać. Jeżeli się pozwala zdrowie, żeby się ruszać i stan umysłu pozwala na to, żeby być aktywnym, to nie ma dzisiaj seniora. Wszyscy są młodzi, bo ten wiek przesunął się znacznie i jak kiedyś wydawało się, że 50-latek to już był prawie przedemerytalnym wieku człowiek, to dzisiaj można powiedzieć, że i 90-latek, który jest sprawny, jest nadal młody, bo ma potrzeby, chce realizować swoje pasje i swoje potrzeby z zakresu poznawania, z zakresu przebywania z innymi ludźmi i to jest najważniejsze, najistotniejsze. Cieszę się też, że wiele programów rządowych jest jak gdyby skierowanych ku seniorom, bo to powoduje, że dodatkowo możemy razem wspólnie z gminami realizować zadania, które podejrzewam bez środków finansowych i wsparcia nie byłyby tak możliwe do realizacji.